W tym filmie, widzowie, przetestowałem event halloweenowy na boxpvp rapy kropka p l. Pokazałem wam, na czym on polega i powiem wam, że jest naprawdę spoko. Można na nim zdobyć jeden bardzo ważny przedmiot. Ale w tym filmie robimy konkurs na rapy boxa. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. czterysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. No siemano widzowie, witam was serdecznie na boxpvp rapy kropka p l i pojawił się tutaj też event halloweenowy, który w dzisiejszym filmie przetestujemy, sprawdzimy, opowiem wam, y, o co tutaj chodzi, chociaż znając życie wy i tak wiecie, o co chodzi, no tak zrobimy po prostu dla zasady. Mianowicie e, jedna rzecz, która dla mnie jest fajna, to jest to, że pojawił się w końcu też nowy secik, pięćdziesiąt jeden, i ten set y, się bardzo różni pod względem tego, że trzeba mieć dodatkowy item do przerobienia. Mianowicie macie ten set e, pięćdziesiąty pierwszy wampira i oprócz tych neptunowych pyłów, które są potrzebne po prostu jako zwykła waluta do przerabiania zbroi, trzeba mieć też odłamek y, cukierka i przerabianie tego jest gigantycznie drogie. No ta, no odłamek cukierka sam w sobie ilość tam pieniędzy kosztuje. Na rynku możemy sobie sprawdzić oczywiście jakoś, nie wiem, od najniższej ceny, nie wiem, ile to może być jako najniżej, ale no nawet nie jest jakieś drogie, no trzynaście milionów i to jest wystawione sześć sztuk, więc pewnie strzelałbym, że no mniej niż milion, dobra, no to nawet nie jest jakieś drogie, no ale do każdego takiego jednego cukierka musimy mieć dwa te odłamki plus dwa neptunowe pyły i na przykład pięć tych cukierków trzeba na przerobienie miecza pięćdziesiąt jeden, więc raczej rozumiecie, o co mi chodzi, że jest to kurczę po prostu no drogie i przez to ten set jest taki kurczę wyjątkowy sam w sobie, że no ciężko jest y, go zdobyć, no bo w rapy boxie nie można go zdobyć, nie da się kupić, więc no to jest po prostu cool. Uważam, że taki secik jest bardzo fajny i fajnie, że go dodali, wątpię, że y, dużo ludzi go ma, ale najważniejsze jest to, że są duszki u halloweenowego ducha, można sobie y, przerabiać to, że y, dropicie y, białe duszki, klikając takiego duszka możecie wylosować jeden z dziewięciu dostępnych y, innych duszków, losuje się to tak fajnie normalnie animacją, jeśli byście robili, nie wiem, losowanie runy czy coś, no i potrzeba y, dziewięć takich y, duszków, nie? Jak będziecie mieli dziewięć duszków, wytwarzamy kluczyk i mamy klucz do e, Pumpkin Boxa i powiem wam, że tutaj pojawia się jedna rzecz, która moim zdaniem jest idealna i to będzie najfajniejszy przedmiot, bo ja sobie tak mniej więcej patrzyłem, oczywiście wam pokażę. Mikstura wiedźmy, jak traficie przeciwnika, nakłada na niego efekt oślepienia i nudności na pięć sekund, cooldown dwie minuty, no uznajmy, nie wiem, może być, jakoś bez szału to będzie na pewno. Różdżka wiedźmy, po uderzeniu w przeciwnika masz pięćdziesiąt procent szans na zmianę miejscami, na zamianę miejscami z trafionym graczem. Okej, coś jak kusza przyciągania, coś tego typu. Voucher na e, prefiks duszka, wtedy masz dwadzieścia pięć procent większą szansę na zdobycie e, duszków podczas eventu halloweenowego. Też wam powiem, w jaki sposób to się zdobywa. Talizman odporności, dziesięć procent bardziej odporny jesteś, jak go masz w ręce. Raczej średni przedmiot, ale to jest najlepsze po prostu. Trzymając ten talizman w drugiej ręce zarabiasz pięćdziesiąt procent więcej przy kopaniu generatorów, więc to jeśli masz jakąś runę, e, perk dropu, perk klanowy dropu, plus jeszcze to, no bomba, to jest uważam najlepszy przedmiot i po tym evencie zachęcam każdą osobę do tego, żeby sobie kupić chociaż jeden ten talizman i trzymać go w Ender Chestie i kopać nim na bezpiecznej, bo one będą teraz tanieć, bo dużo ludzi będzie otwierać te e, boksy, no nawet można sobie zobaczyć dwadzieścia trzy miliony, taki, nie, dziewiętnaście milionów jeszcze taniej, więc to będzie po prostu taniało, a jeśli ktoś ma odłożone pieniądze, kupcie sobie, serio, kupcie sobie jeden ten talizman dropu, bo on będzie do końca gry wam siedział w W C, czy coś, będziecie sobie kopać na bezpiecznej, no zarobicie na tym, po prostu warto, serio, kupcie sobie to. Runa czasu zmniejsza e, czas oczekiwania na ponowne użycie przedmiotów eventowych, e, czyli taki ala cooldowny chyba, że zbijasz cooldown, że możesz częściej używać kuszy czy czegoś, no fajne, fajne, spoko runa. E, bilet, losowanie run też bardzo fajne, przez co runy bardzo staniały, odłamki cukierka, które mówiłem e, na samym początku wam o tym, no i rapy boksik. Więc uważam, że e, najfajniejszy jest ten amulet dropu, na którym warto je się skupić, no i przez to, że tak łatwo było e, możliwość zdobycia e, tego biletu na runy, no to mogę wam pokazać to, że runy bardzo staniały, odporności, siła pięćdziesiąt osiem milionów stoi, rozumiecie to, odporność pięćdziesiąt milionów, więc no e, ostry crash e, rynkowy, ale coś za coś moim zdaniem. Więc ja muszę sobie kupić, bo te duszki normalnie można kupić, widzowie, na y, sklepie item shopowym, więc muszę sobie ich troszeczkę ogarnąć. Można też je zdobyć y, poprzez bezpieczną, w sensie przez nową strefę eventową, którą wam w sumie na szybko jeszcze jestem w stanie y, pokazać i zaraz pójdziemy się tam bić, więc też z tym na spokojnie, ale y, normalnie na tej strefie itemków się nie traci, nie można tutaj używać elitry, są różne generatory y, mobów, itemków, z których można y, dropić też te duszki, też parę y, duszków jest ukrytych na mapie, dokładnie chyba y, dziewięć, no ale raczej jak sobie wpiszecie na YouTubie, że kordy główek czy coś, no to znajdziecie, to są takie duszki, trzeba je zbierać i dostajecie je do ekwipunku. Pewnie raz można je zebrać i masz, no ale zawsze coś. Nawet jeśli sobie grasz, to odbierzesz te duszki, sprzedasz je na rynku, bo one też niezłą cenę mają, no to y, coś tam sobie zarobisz, a klepa też polega tutaj na tym, że właśnie zabijając się na tej strefie, y, masz większą szansę na zdobycie takiego duszka. Zabiłem gościa, niestety duszek nam nie wydropił, no ale y, wiecie o co chodzi, nie? Jak zabijasz na normalnej strefie, masz mniejszą szansę niż właśnie na tej strefie eventowej. No i sama w sobie strefa też y, trzeba pamiętać o tym, że jest dość ładna, nie? Fajna jest, ładnie to wygląda. No i na tym głównie evencik polega. Szczerze jest y, spoko, moim zdaniem naprawdę y, fajnie to wygląda, te zbieranie duszek. Ja lubiłem, to jest to samo co były te y, zbieranie baloników i na tym samym to polega, więc naprawdę y, fajny, nie ma y, co się przyczepić do tego. Uważam, że event sam sobie, no super, spoko, spoko. Najbardziej no to mówię, jaram się możliwością wydropienia tego talizmanu dropu. No to będzie naprawdę przemocny przedmiot i jeszcze raz się powtórzę, jak macie pieniądze, kupcie sobie jeden, trzymajcie go, nie sprzedawajcie, on będzie warty sporo potem, po evencie. No i dobra, mamy trzydzieści trzy białe duszki i chciałbym, żebyśmy chociaż, kurczę, dwie skrzynki sobie otworzyli i szczerze będę musiał dokupić po prostu te duszki, jeśli by nam jakoś nie wyszło z dropem, więc no nie ma sensu, żebyście... O, mogę w sumie to tak przyskipować, ale nie ma sensu chyba... Albo dobra, damy jednak radę normalnie to zrobić. Tylko pytanie jeszcze jest takie, że tutaj będziemy potrzebowali jeszcze jednego duszka, mam wrażenie, bo ich jest dokładnie dziewięć. Tak, jest dziewięć i mamy dziewięć wszystkich duszków i spoko, spoko. W sumie e, chyba nam się udało to zrobić tak, jak chcemy, żeby to było. No i dobra, siedzi bam i pytanie, ile tych kluczy możemy sobie otworzyć. No i powiem wam, widzowie, że fajnie to wygląda. E, brakuje mi tylko fioletowego duszka, żebyśmy mieli trzy skrzynki naraz i pytanie, ile taki fioletowy duszek na e, rynku by chodził. Damy sobie, nie wiem, jakiejś kategorii pewnie nie ma, e, niestety tej duszkowej. No niestety e, tak to nie działa, chyba. Byłoby bardzo fajnie, gdyby tak działało, no niestety, niestety, więc musimy znaleźć go jakoś od najniższej ceny właśnie tego y, tylko fioletowego duszka. I mam nadzieję, że z trzech tych kurczę kluczy uda nam się wydropić to, co bym chciał, no bo jednak ten felk drop, ja będę gadał cały czas o nim, ale go chcę. Ej, cukierkowy odłamek kosztuje dwieście tysięcy. No to szczerze uważałem, że będzie to troszeczkę droższe i nie wiem, czemu to jest tak tanie. Nie wiem. No, ale serio, y, brakuje, brakuje, brakuje kategorii na te y, główki. Byłoby na pewno y, łatwiej się y, handlować, jeśli normalnie można byłoby sobie, wiecie, dać kategorię duszki i tego fioletowego bym jakoś łatwiej miał znaleźć. Tak to muszę szukać pomiędzy tymi głowami Voldemorta, kurde, wszystkimi innymi. Tutaj jeszcze niebieskie baloniki się znalazły, ale widzę, duszki najtańsze po jeden przecinek dwa miliona i to nie jest, kurczę, fioletowy. Fioletowy za... Nie, to jest fuksjowy. Co jest to jest fuks... Co to jest Co to jest fuksjowy kolor w ogóle? Dobra, fioletowy mamy, jeden przecinek trzy miliona, biorę to, ja nie wierzę, że to robię. I pytanie, czy jak sobie kliknę teraz u halloweenowego ziomeczka, zrobiło się. Mamy pumpkin boxa, mamy, jeszcze jednego pumpkin boxa mamy, jeszcze jednego mamy i powiem wam, że no troszkę nam tutaj zabraknie. Resztę sobie tego będę posprzedaję po jeden półtora miliona czy coś, no bo raczej nie będzie mnie chyba stać na y, wytworzenie y, dalszych tych, tych, ale dobra. Mamy trzy pumpkin boxy, Jezu. Dajmy sobie jakąś fajną, bezpieczną miejscóweczkę na to, żebyśmy mogli sobie to wylosować i powiem wam, widzowie, że się troszeczkę cieszę, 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 bo może się wydarzyć bardzo przyjemna rzecz. Dobra, tutaj mnie zblokowało, więc chyba to będzie idealna miejscóweczka. O, no, no daleko nie poleciałem czy coś, no ale dobra, lecimy i zobaczymy, czy będzie normalna animacja, czy klikam i już będzie, pyk. Mamy różdżka wiedźmy, ja pierdzielę, najgorszy chyba możliwy przedmiot, jaki mógł nam wypaść. I co, to działa tak, że chyba klikasz prawym? No dobra, no przetestujemy, przetestujemy, co mogę powiedzieć? Chociaż kurde, ej, dlaczego najgorszy w sumie? To jest ta, kusza przyciągania, a kusza y, była droga sama w sobie. A pytanie, czy, no niestety nie ma tych itemów tutaj, więc no nie ma, nie wiem też jak mogę y, cenowo na to spojrzeć. Wystawione jest jakoś za piętnaście milionów, więc kurczę...
No nie wiem. A, dwa miliony, dwa miliony to kosztuje, czajcie, fioletowa duszek, fioletowy duszek był więcej warty prawie niż to. Dobra, no to F ogromne, lecimy dalej, pyk. Mamy voucher, voucher na tego duszka, który y, zwiększa nam szansę niby. I ja się dowiedziałem, że to na razie nie działa, że to będzie działać po restarcie, więc pewnie wieczorkiem w nocy restarcik pójdzie i to będzie działało, bo no po prostu, nie wiem, czy jak kliknę prawym, to się zmarnuje, kliknąłem, nie, no, no nie działa, nie działa, to będzie działać po restarcie, to się akurat dowiedziałem od administracji, więc na chillu. No i ostatni pumpkin box, niestety chciałem bardzo ten drop, y, ten p, amulet dropu i pyk, klikamy i mamy runę czasu, no to hmm, wydaje mi się, że no spoko, użyję sobie tego, no bo co mogę z tym więcej zrobić, klikamy i zobaczmy, czy do naszego astronauty runa czasu również została dodana. Została dodana na samym dole, więc uważam, że no mogło być troszeczkę lepiej mimo wszystko, mogło być, mogło być, kurczę, no szkoda, ale posprzedaję te e, duszki i może uda mi się z rynku kupić jakimś cudem ten amulet dropu, bo no to bym chciał po prostu, no na tym mi zależy, tak szczerze. No niestety, drop nie zachęcił widzowie, ale ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia, mianowicie po ile chodzą fragmenty teraz? Po sto pięćdziesiąt tysięcy, więc też staniały, więc no nieźle, nieźle, bo one chodziły drożej i nagle przez to, że tak wszyscy się na te duszki rzuciły, no to one też staniały, wszystko staniało w ogóle, widzę. Więc jest jakiś crash rynkowy, tylko chciałem zobaczyć, jak ta różdżka działa. Czy mogę jakoś, nie wiem, strzelam w niego? Aha, czy ja muszę go uderzyć z łapki? Ja muszę go z łapki uderzyć, żeby go... Dobra, to już rozumiem, czemu to jest po prostu nic nie warte, bo to jest useless, to wiesz, jakby jak chcesz go przyciągnąć z łapki, no to nie jesteś w stanie, no bo jakby... Chociaż no nie wiem, no bo to wiecie, chodziło mi o to, że kusza jest droga sama w sobie, no bo sobie wiesz, przyciągasz ziomka strzelając z niego na odległość, a tutaj nagle coś takiego się dzieje. I wiesz, że nie wiem, ludzie to no po prostu latają, żeby mnie zabić. Dziwne, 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 oj, oj, oj. Ale też ciekawi mnie, jaka jest szansa na ten duszek, tak szczerze, bo kurczę, zabiłem już parę osób i ani razu tego duszka nie wydropiłem za zabójstwo, a no nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, no ale z tego, co było napisane normalnie na Discordzie, no to właśnie to działało tak, że zabijając na tej strefie masz większą szansę na zdobycie ich. No a jeszcze ani razu go nie zdobyłem nawet, więc nie wiem, ile to trzeba osób naprawdę zabijać. Bo wydaje mi się, że no spory trzeba y, procent, w sensie, że zbyt duży procent by zniszczył serwer, bo kurde, naprawdę fajny drop jest z tej skrzyni eventowej. Jakby za dużo ludzi to otwierało, no to też byłaby y, przesada, można y, powiedzieć. Tutaj też kolejny kill i wypadł, wypadł, kurde, to chyba tak to działa, widzowie, że yy, pamiętajcie, zawsze, w każdej, we wszystkich grach tak jest, że jeśli coś chcesz i tego nie dostajesz, to musisz na głos do monitora narzekać i wtedy to się dzieje, wiesz co chodzi? No tak, do dupy te duszki dropią, jest po prostu tragedia, naprawdę, nie da się druż, duszka wydropić, no Jezu, jak to nie, nie, no tragedia jest, tragedia w ogóle. I jak tak gadam, to na sto procent powinien za jakiś czas mi po prostu duszek yy, wypaść, nie? Tak jest zawsze, kurde, no co ci mogę powiedzieć, stary? Potwierdzone naukowo. Więc no teraz jest naprawdę fajna okazja na to, żeby się mocno na serwerze wzbogacić, no bo te duszki też, kurczę, są e, całkiem drogie, te dwa miliony za takiego białego, no chyba można tam dostać, więc no fajnie, cieszę się, fajny event, naprawdę, jeszcze raz powiem fajnie. Widzimy się jutro o piętnastej w Robimy Daily, na razie i siema.